A co powiem, pyta pan Piotr, gdyby dać pira? Płytę pir, czyli ze sztywnej pianki, między krokwie dać wełnę, czyli mówimy o takim układzie. Płyta pir, wełna między krokwiami 15 cm, tutaj chyba nawet mamy 15 cm, no i tam potem jakieś tam pokrycie dachowe. A powiem tak, bardzo dobrze. Dlaczego, już tłumaczę. Płyta PIR, czy to będzie aluminium, czy to będzie ten laminat, papier laminowany aluminium, da Tobie dwie rzeczy. Po pierwsze, poprawi gazoszczelność tej przegrody, czyli normalnie jak dajesz tutaj folię polietylenową, przeważnie 0,2, żeby para wodna nie dostawała się do wełny i tutaj, żeby nam nie gniło, to ta płyta PIR wpłynie na gazoszczelność, czyli para wodna nie będzie przenikać nam do tej wełny. I to jest duży plus. Dodatkowo, mając tą warstwę aluminium, ciepło będzie nam się odbijać, wracać do pomieszczenia. Piszesz o wełnie, która ma lambdę 0,33, czyli te 15 cm wełny da Tobie parametr mniej więcej tak jak 10 cm piru, czyli 0,22 W na metr kwadrat Kelvin. Do tego dodajesz 6 cm płyty PIR, czyli jesteś w normie. Masz w granicach 0,14 W na metr kwadrat Kelvin dla tej całej przegrody. Spełniasz parametry tego, co wymaga minister, czy też parametry tak zwanego programu Czyste Powietrze. Układ ten będzie działał bardzo dobrze, czyli możesz być, kolego, panie Piotrze, z siebie dumny. Bardzo fajnie wykonana przegroda. Masz wełnę w połączeniu z płytą PIR. Czy musi być wełna z PIR-em? Są różne zdania, ja uważam, że nie musi, natomiast znam bardzo dużo osób, które właśnie tak lubią hybrydowo połączyć wełnę i PIR, żeby zyskać i plusy tego rozwiązania z wełną, i plusy tego rozwiązania z PIR-em. Pozdrawiam serdecznie, polubcie, Grzesiek Engelbrecht, www.tkm.eu, to jest moja strona. Tutaj znajdziecie filmy, zadawajcie pytania, z przyjemnością odpowiem. Cześć!